Znacie tego gościa? Pewnie tak, ale dla tych pięciu osób, które nie wiedzą, jest to Napoleon Bonaparte, cesarz, strateg, zdobywca. Ale czy wiesz, że organizował konkursy matematyczne? Tak, gość od wojen i podbojów robił matematyczne, w zasadzie talent show przed XIX wiekiem. W 1810 roku Napoleon ogłosił ogólnokrajowy konkurs. Kto rozwiąże problemy oparte na ruchu ciał niebieskich, grawitacji i geometrii, wygrywa prestiż, pieniądze i sławę. A pierwszym zwycięzcą jednego z najbardziej znanych konkursów był Joseph Fourier, twórca szeregu Fouriera. Ale co to ten jego słynny szereg, możecie spytać? Szereg Fouriera to sposób, by rozłożyć skomplikowany sygnał, np. muzykę, wibracje albo rozkład temperatury, na zestaw prostych fal sinusoidalnych, co ułatwia analizę, kompresję i symulację. Więc gdy słuchasz muzyki na Spotify'u, wysyłasz zdjęcie, używasz mikrofonu na Zoomie, to wszystko działa dzięki matematyce, która zaczęła się od Fouriera. A Fourier nie tylko wygrał, on stworzył matematykę, która dziś napędza technologię. Od JPEG-ów po sygnały audio. Czy to zasługa cesarza? W pewnym sensie na pewno tak. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie po sobie jakiś znak. Dzięki za oglądanie. Cześć!